Chwili badania psychologiczno-pedagogiczne i co się okazuje? Żadne dziecko nie osiągnęło dojrzałości szkolnej, sześciolatki. I to jest dowód na to, proszę Państwa, że ta ustawa wcale nie wprowadza rewolucji.
No to...
Wręcz przeciwnie, naprawdę te sześciolatki powinny zostać jeszcze w zerówce, tak naprawdę. I wtedy byłoby zupełnie inaczej wyglądało.
Tacy sami ludzie
Dzieci niedojrzałe będą siedziały w tej świetlicy? Widziała pani?
Ale pani przewodnicząca, ale mimo wszystko w korytem 15 tysięcy zainwestowano.
No i chwała Bogu.
I chwała Bogu. A pani powiem, bo już pani o tym mówiłem, jak wyglądała sytuacja w szkole w Stawiskach, bo byłem tego naocznym świadkiem. Jak przystosowano świetlicę do tych zajęć. Przywieziono dziurawy stół z Jurca.
No w Jurcu nie ma dziurawych stołów, co pan gada? <laughs> No skąd oni go wzięli?
Mało pan wie. Z pokoju nauczycielskiego, bo ja wiem, bo ja tam byłem też dyrektorem.
Tak?
Tak, ten taki duży, że pan był, ten taki duży stół, który stał w pokoju nauczycielskim.
To chyba, że w pokoju nauczyciela stoi.
Dziurawy na środku wypalony.
Dziurawy był.
Dziewczyny ze szkoły przykryły to taką płytą, kupiły płytę meblową, to okleiły, już tej dziury nie ma.
No dziurę można zatkać i dalej.
Krzesełka, nasz konserwator, byłem świadkiem, idę patrzę, co on takie 40-letnie krzesełka szlifuje i maluje, co robi? No, przystosowujemy świetlicę do potrzeb dzieci w szkole w Stawiskach. Krzesełka, które mają ze 40 lat. Szlifował i malował te krzesełka postawione to w ramach przystosowania tej szkoły do przyjęcia tych sześciolatków. Ja nie jestem przeciwny, przepraszam bardzo, ja nie jestem przeciwny, żeby wam się polepszało warunki. Ale na Boga jasnego i świętego. Jak tak można? Że tutaj to się dziurawy stół i krzesła 30-letnie szlifuje, stawia.
Ale panie radny Chodnik, jak się komuś oddaje, to zawsze coś gorszego. <laughs> Na pewno szczurosowi nie zostanie.
I oddali i tutaj, zobacz, tu dziurki nawet nie ma.
Tak.
Ja nie jestem w stanie...
Ja nie widziałem, żeby w Jurcu był w szkole dziurawy.
Słuchajcie Państwo, głosy, głosy i krzyżyki na kartach pewnie pan burmistrz od państwa dostanie, ale to nie jest w porządku, bo to też są wasze dzieci.
Dziękuję bardzo.